Siemanko, witam was serdecznie na moim kanale. Ja właśnie przyjechałem do Łodzi i zapytacie się, co ja tu robię, a zabiorę was dzisiaj na mecz Gortat Team kontra Wojsko Polskie. Na początku chciałem podziękować Marcinowi Gortatowi, Fundacji oraz Kacprowi Kacpie Lachowiczowi za zaproszenie. Nigdy jeszcze na tym meczu nie byłem, więc dla mnie też to będzie fajne przeżycie. No tak, jeszcze zapomniałem, no zostawcie suba, lajka, jak chcecie więcej vlogów na moim kanale. Mi się taki format podoba. Nie ma co przedłużać, lecimy na meczyk. Jestem właśnie pod Atlas Areną, tak to wygląda. Musimy teraz znaleźć coś do jedzenia, bo jestem mega głodny, a nie chcę tam umrzeć z głodu. Wiecie, jak to jest, będzie dużo latania. Mam nadzieję, że coś zjem na hali, a jak nie, to poszukamy czegoś na zewnątrz. Przed chwilą spotkałem pierwszego fana, zrobiliśmy zdjęcie. Było bardzo spoko, a ja idę szukać jedzonka. Chodźcie ze mną. Tutaj jeszcze jest stadion ŁKS-u. Myślę, że możemy się tam przejść, zobaczyć, jak wygląda murawa. I potem lecimy szukać Kacpy, bo Kacpa nas wpuści na mecz. On ma dla mnie wejściówkę, ale na razie nie odbiera, <laughs> więc musimy poczekać, aż Kacper odbierze telefon. Tutaj jest murawa, za mną chyba jest jakiś puchar Tymbarku, coś tam się dzieje, dużo banerów Tymbarku jest Włodzirej, ale tak to wygląda. Nie wiem, czy wy coś będziecie widzieć, ale tam jest mega jasno. Zrobię wam zaraz jakieś przebitki. Coś ewidentnie dzieje po drugiej stronie boiska. Dobra widzowie, wybrałem McDonalda, czyli najgorszy możliwy wybór. Ale mamy trochę czasu. Jest godzina 12:58, ja muszę być o 14:30 na hali. Tak się mówiłem z Kacprem. I pomyślałem sobie, że podładuję sobie telefon, aparat, a w tym McDonaldzie nie ma w ogóle kontaktów. Oh, masakra, serio masakra. A wracając do McDonalda, to ostatni raz jadłem bardzo dawno maka. W ogóle staram się nie jeść takich rzeczy już, kiedyś dużo jadłem tego. Ale po prostu zrozumiałem, że to jest psychika, że to psychicznie ciągnie tego McDonalda, ten smak i tak dalej, bo frytka z sosem słodko-kwaśnym jest mega dobra. Od razu szczęście pobudza, dopaminka. Ale mówię wam, to jest tylko McDonald's w sytuacjach krytycznych, kiedy nie mam co zjeść, kiedy jestem właśnie w trasie jak teraz. A tak to zawsze staram się wybierać restaurację normalną. Lubię sobie kotlecika zjeść, lubię rosołek, takie rzeczy, co nie? Steka. W ogóle steki są mega dobre, ale są mega drogie. Dlatego rzadko je jem. A wracając do samego eventu, pierwszy raz Marcina Gortata widziałem na żywo w 2010 roku na kampie. Było to we Wrocławiu i wygrałem wtedy od niego taką koszulkę, teraz w Antyramie w Rybniku. Mam nadzieję, że będziemy dużo robić fajnych eventów. 11 czerwca będę w Sosnowcu, otwierał z nim Marcin Gortat Camp. To też jest takie trochę spełnienie marzeń, bo byłem 3-4 razy na tych kampach i teraz z nim będę go otwierał.
No mega akcja, mega akcja. A dzień później idę do mojej szkoły podstawowej numer 5 w Rybniku dać piłki z fundacji SK Store. Dobra, moi widzowie, ja teraz sobie zjem Big Maczka, ogarnę sobie te wszystkie TikToki, spróbuję podłączyć kamerę i telefon i widzimy się już pod halą. Ja już wróciłem pod arenę, zaraz będzie Kacper, wchodzimy do środka, no nie umiem się doczekać, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale podobno tutaj przed areną jest piknik, więc zobaczmy, jak on wygląda. Jakieś tam kiełbaski robią, jakieś są konkursy i tak dalej, więc sprawdźmy to. Jest ten piknik, można tu się najeść, można się zabawić, a najważniejsze to można zobaczyć sprzęt wojskowy, można się nauczyć pierwszej pomocy. No naprawdę to jest taki sprzęt, widzieliście te roboty, wow, naprawdę jest mega wow. Jesteśmy już w środku, tak to wygląda. Tutaj jest Janek Błachowicz. Przygotujemy się do meczu, zaraz startujemy. Na razie jest lekki młyn jest, ale wszystko do zrobienia, wszystko do zrobienia. Bedi, jaka taktyka na mecz dzisiaj?
<laughs> No, zasłaniasz wszystkich.
Zostawię wszystkich, twoja mocna strona, wsady, trójki.
Tak, oczywiście, nie, nie. <laughs> Tak, ogólnie tak, wsadę trójki. No myślę, że co, że no kondycją ich zajebiemy, nie?
Kondycją. No ja wiedziałem, od razu pomyślałem, zobaczyłem wasz skład od razu, nie?
No, przygotowanie kondycyjne, no tak.
Ta inspiracja koszykarska była jakaś w młodości?
Tak, Marcin Gortat.
Marcin Gortat, od zawsze, co nie?
Od zawsze.
Patriotycznie.
Od urodzenia.
Od urodzenia, super.
I James Harden.
<laughs> James Harden, lubisz Jamesa Hardena?
Tak, bardzo.
No, jego movesy wszystkie, okej.
Tak.
Dziękuję bardzo, Bedi. Dobra, wchodzimy teraz na halę, zobaczymy, jak tam wygląda. Okej, tak tu wygląda wszystko, jest bardzo spoko. Tutaj będą grać dzisiaj nasi zawodnicy Gortat Teamu i Wojska Polskiego. Tak to się prezentuje, moi widzowie. Macie, który to jest twój Gortat Team w ogóle mecz?
Cześć. Trzeci.
Trzeci już, czyli co? Dzisiaj na pewniaczka wchodzisz?
Wiesz co? W zeszłym... Nie, czekaj. Raz przegraliśmy, raz wygraliśmy.
Okej.
Ja nie byłem jakimś game changerem na boisku, więc postaram się po prostu nie zepsuć wyniku, tak.
Po prostu wchodzisz i tak na spokojnie.
Tak, będę bardziej podawał piłki niż chyba.
Okej. A jarałeś się koszykówką w ogóle od małego albo coś? Czy po prostu tak, wiesz?
Wiesz co, kochałem, jak Marcin trafił do Orlando, no to zakochałem się w nim, w NBA, nie?
No?
Nie miałem tak, że kochałem NBA samo w sobie, tylko bardzo mu kibicowałem i też cieszyłem się jego sukcesami.
Okej. Okej. Czyli jak była Gortatomania, to wtedy ty też w tym byłeś.
Tak, budziłem się o 3:00 w nocy. A wiesz, przez to, że może nie byłem wśród chłopaków, którzy grają, nigdy u mnie to nie było jakiś bardziej, jaraliśmy się piłką nożną, to nie miałem okazji tak liznąć Wejść w tą tajemnicę, ale podziwiam.
A teraz na przykład tak na co dzień na przykład sobie sprawdzisz jakiś wynik, albo tam zobaczę, na przykład jak Jeremy Sochan gra, albo wiesz, co chodzi, tak?
Tak. No śledzę Jeremiego i kolejne wyczyny LeBrona. Fajnie na to patrzeć, na jego hegemonię.
No, a byłeś kiedyś na meczu NBA? I co, jak wrażenia?
Byłem, no super, że wiesz, że to jest takie połączone z tą częścią rozrywkową, że to jest sport, ale też taki lifestyle. Super, że całe rodziny przychodzą.
Ja ci życzę powodzenia dzisiaj, jak najwięcej trójek, mało kontuzji, żeby coś nic się nie stało, to najważniejsze, nie?
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję bardzo. Tak jest, to prawda.
Więc tak, moi widzowie, zaraz się zaczyna mecz, tutaj się już chłopaki i dziewczyny rozgrzewają. Ja wam zaraz pokażę, jak to wszystko będzie wyglądać, cała prezentacja. Czekamy jeszcze na Marcina, Marcina jeszcze nie ma. Wszyscy są naprawdę spoko, bardzo mili i zaraz zaczynamy cały event. Zaraz zaczynamy, ja już idę do siebie. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Tutaj zobaczcie, nasze cheerleaderki są. Idziemy się przywitać, dobra, idziemy się przywitać. Hej! Hej! Widzicie, jak tu fajnie jest, no. Idę dalej, powodzenia! Pa! No, dobra, idziemy teraz do Wojska Polskiego i tutaj się rozgrzewają. Wojsko Polskie. Powiem tak, pierwsze wrażenie Wojska Polskiego, no są mocni, oni ogarniają koszykówkę. Myślę, że Gortat Team będzie miał naprawdę duży problem, żeby z nimi wygrać. Tutaj gra jeden mój ziomek, z którym kiedyś grałem w kosza. No, będzie bardzo dobry mecz moim zdaniem, bardzo dobry. Ale obstawiam, że wygra dzisiaj Gortat Team 10 punktami. A teraz i lecimy na mecz. Papito, kto dzisiaj wygra mecz?
No jak to jest? Team Gortat oczywiście.
Team Gortat, twoje mocne strony.
Moje chyba kondycja, bieganie, przepychanie się gdzieś tam, szukanie.
Okej, a trójki, wsady i te sprawy?
Nie no, myślę, że nie, aczkolwiek tam chciałbym gdzieś podskoczyć i za trzy rzucić, skacząc do góry, że taka jest taktyka jak całe życie.
Okej. Dobry plan, dobry plan. A interesowałeś się koszykówką kiedyś w ogóle, czy...
Wiesz co, nie, 20 lat temu grałem ostatni raz, więc teraz miałem okazję porzucać na rozgrzewce i jestem dobrej myśli, nie jest źle.
Bardzo spoko. A teraz w ogóle oglądasz koszykówkę, coś tam sprawdzasz, jakieś wyniki albo coś? Nic?
Średnio.
Średnio.
Only e-sport ten sport, ale basketballu nie śledzę w ogóle, niestety.
No i no dobra, może potem się zajawisz, no.
Ale może potem zajawię się, po tym zaproszeniu tutaj od Marcina i następny rok trzeba zrobić tak, żeby dostać powołanie jeszcze raz.
Bardzo dobrze, to powodzenia i bez kontuzji ci życzę.
I to jest najważniejsze dla mnie. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Minęła już pierwsza połowa meczu, teraz widzicie, jest taki czas na zdjęcia, autografy, orkiestra tam gra.
Rozpoczęła się zabawa z orkiestrą. I jaka to melodia? Co gra orkiestra?
No jest teraz taki luzik po prostu, co nie? Ale zaraz wchodzimy, druga połowa meczu. Gortat Team wygrywa 26 do 20. Jak mówiłem, Gortat Team to dzisiaj wygra.
Z piłką, charakterystyczne czerwone buty. Jest już rzut podejścia, ale Pustelnik ratuje sytuację. Ponitka razy dwa, jest! Kto chce piłeczkę, zróbcie hałas!
Trzecia kwarta się skończyła. Gortat Team przegrywa 42 do 37. Przed nami ostatnia kwarta, jest dobry mecz. Wszyscy dają dobry poziom. Zobaczymy, kto wygra ten mecz.
Bo Hamasa, profesor Hanas!
Zostały ostatnie 33 sekundy meczu. No jest szał, naprawdę jest szał. Patrzcie, co się dzieje.
Ale w odpowiedzi wojskowi czas.
I koniec meczu. Gortat Team wygrywa 62 do 52 z Wojskiem Polskim. Wow, fajny mecz, fajna inicjatywa. Naprawdę super. Dziękuję Fundacji Marcina Gortata, dziękuję Kacprowi Lachowiczowi, że mnie tu zaprosił, że to wszystko ogarnął. A ja się z wami żegnam w tym pięknym, zwycięskim dniu. Na razie i zostawcie suba.